Siemanko wszystkim, z tej strony oczywiście Lubie Horsy, witam was w Krąciku na moim kanale. Dzisiaj robimy aktualizację i zadanka, także zapraszam was serdecznie do oglądania. Yy, ogólnie yy, o, wczoraj robiłam zadanie z tym ogrodem, bo już skończyłam właśnie ten ogród robić. Yy, teraz będę robić ten i właśnie tutaj mam jakieś zadanie od tego biura. No i jeszcze będzie aktualizacja, ja to póki co nagrywam w piątek. Aktualizacja była w środę. No ale co z tego? Tak, i w ogóle zastanawiam się nad kupnem konia. Yy, więc fajnie. Także no. Tylko nie wiem właśnie jakiego. Nie wiem, czy to ten Apalosa, Arab yy, lub Fryz. Bo właśnie fryzy są ładne bardzo. Chciałabym najbardziej fryza, ale jest drogi. Najdroższy chyba z nich. Araby kosztują... W sumie nie pamiętam ile. Hmm, czekajcie. <clears throat> Araby, o, Araby, Araby, Araby. Ale wiem, że Pasofino e, kosztują chyba osiemset trzydzieści Star Coinsów. Mm, osiemset. Czekaj, czekaj. Y, ja już nie, się trochę pogubiłam. Y, generacja trzecia kosztowała dziewięćset Star Coins. Tak, dziewięćset Star Coins chyba kosztują. Lub osiemset trzydzieści. Nie pamiętam. Yy, a te a Araby, Araby kosztują hmm, chyba, dobra, sprawdzę na internecie. Araby kosztu, kosztują dziewięćset pięćdziesiąt Star Coins. Więc chyba kupię Pasofino. Znaczy Boże, Apalosa, bo on jest naj, naj, najtańszy. Chociaż w sumie się jeszcze zastanowię. Bo jakby mam tysiąc trzydzieści trzy Star Coinsy i jakby yy, no jak kupię tego, to bo to jest sobota, więc dostanę sto, to będę miała tysiąc sto. No to jak to kupię, to, ben, to będę, a czekajcie, matma yy, dwieście trzydzieści i nazbieram se, będę se musiała nazbierać w ile miesięcy, znaczy ile tego tygodni, skoro raz w tygodniu dostajemy Star Coinsy, no z miesiąc to by na pewno było. Yy, <clears throat> siedem tygodni. Lub osiem nawet. Czyli dwa miesiące. No a jak już zrobię te dwa miesiące, to będę musiała kolejne dwa miesiące na Araba. Chyba że sobie dokupię Starcoinsy, to nie będę musiała tak długo czekać. Zastanowię się, ale też się zastanawiam właśnie nad Robuxami. Tak. Dobra, poczekam może, aż będą podwójne Starcoinsy. To jest bardzo dobry pomysł. A Robuxy to może w sumie niedługo sobie kupię. Okej. Robimy już te zadania. Widziałaś różany ogród Mandy? To nieukończone arcydzieło czekające na mnie, aż je dokończę. Słyszę, jak mnie wzywa. Runte, a kto to? Aha, myślisz, że zamierzam jeździć. Nie, nie, z jeżdżeniem koniec. Teraz ogrodnictwo jest najważniejsze. Nie mam pojęcia, jak możesz uważać, że jest super. Nic osobistego, Mandy. Kiedy można być zamiast tego ogrodnikiem? <clears throat> Tak czy inaczej, nie mam teraz zbyt wiele czasu, musimy lecieć. Weź te nasiona ruszyć, zasadzić w różowym ogrodzie. Pospiesz się, Mandy. Prędko. No, a co tak, co tak mnie? Ten, no. Różany ogród. No, wydaje się bardzo ładny. Obym nie musiała schodzić z konia. No, oczywiście, że muszę. No ale na szczęście to trwa jedną sekundę to sadzenie. What? O, no tak. Zasadzono tak. Jedno, jedną sekundę, to naprawdę to widzicie? Raz. No jedną sekundę. Okej. Mm, jeszcze tutaj. Przypominam oczywiście o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji, bo warto. I wpadania na moje inne social media. Nazwa taka sama jak w sumie mm, na YouTubie. Na przykład na TikToku i na Instagramie. Fantastycznie, Mandy. Już widzę, jak będzie wyglądał różany ogród. Każdy, kto zobaczy nasze róże, nie będzie w stanie docenić piękna czegokolwiek innego. Wszystko inne wyglądać będzie brzydko i nudno, a wspomnienie naszego różanego ogrodu będzie jedynym wartym przeżycia doznaniem na ziemi. Tragicznie, tragiczne, ale prawdziwe, Mandy. Prawie sobie życzę, żeby nie było, ale to na święto obowiązek jako ogrodników. Dobra, przetestuj tor wyścigowy Bjorna. Nie wiem, jak będę w stanie sobie poradzić z szczekaniem na róże, Mandy. Też to czujesz? Nie, jesteś taka zabawna, Mandy. Prawie ci wierzę. Wiesz co, masz coś innego. Czy można zadać myśli? Może chcesz wyprowadzić mój tor wyścigowy? Dawno temu interesowałem się jeździectwem. Byłem doskonałym jeźdźcem i wygrałem każdą nagrodę, jaka była do zdobycia w Jorku. Potem zbudowałem tor wyścigowy. Nie chcę się chwalić, ale w rzeczywistości to najlepszy tor na świecie. Jak myślisz, jesteś gotowa go przetestować? Nie chcę, żebyś zrobiła sobie krzywdę, więc bądź czula na torze i niech cię nie rozprasza to, jak jest fantastyczny. Powodzenia. No niestety mój koń ma piętnasty poziom, ale zrobię ten wyścig, bo chcę zobaczyć. O ja cię, ale piękny. No, zapowiada się cudny i przy okazji będę miała nowy wyścig, bo to jest, myślę, że na zawsze wyścig. Yy, I w ogóle to yy, właśnie miałam dzisiaj w planach yy, takim sposobem sobie wytrenować konie, żeby i zarobić szylingi, że po prostu będę Yy, zrobię wszystkie wyścigi. Raz właśnie tak kiedyś zrobiłam, tam z miesiąc temu lub dwa. Zrobiłam właśnie tak, mm, że zrobiłam wszystkie wyścigi, oprócz jednego, bo jednego na ranczu starszej tam się nie dało. No ale już się dało, naprawili to, pamiętam. Yy, tak. I mój koń miał wtedy czternasty poziom, więc naprawdę gites. Yy, no, a Willow ma piętnasty. No ale przynajmniej doda-, dodadzą mi nowy wyścig, to może właśnie bym chciała wytrenować takiego konia o imieniu Aqua Angel. On ma dziewiąty poziom i chciałabym bardzo, żeby miał piętnasty, bo zanim kupię konia, to chciałabym, żeby moje wszystkie konie były wytrenowane. Tak, no ja tak robię, bo jakby potem jak kupuję konia, to znowu mam kolejnego konia do trenowania, no nie? Ja nie lubię tak za bardzo trenować koni, no ale jak muszę, to robię, no nie? Jak muszę, to trenuję. Ja nie mam nic tutaj, ten... O kurde. Spoko, ale wolę na przykład robić zadania niż to, tylko że już nie mam zadań, tylko jedno ostatnie zadanie. Niestety. Tak, niestety. Dobra. Ukończyłam. Spoko. Dobra, pójdę sobie ten, nie chcę mi się tam ścieżką. Fantastyczna jazda Mandy. Przypominasz mi trochę dawnego mnie, kiedy się ścigałem. Byłem coś tam, coś tam. Co zbiorę? O nie! Ej, co? Nie masz tego wyścigu? Ej, to tylko taki jeden. No dobra. Krzewy dla winnicy. Mandy czekają, aż za chwilę może masz... Dobra. Czyli to będzie moim zadaniem dodatkowym. Jeszcze sobie przy okazji zrobimy od tej Agnety. Mm, a kurde, to, to zrobię może poza odcinkiem. Chociaż w sumie nie zrobię na odcinku. Ale no. Yy, tak, po odcinku pewnie, pewnie co ja tam zrobię. Po odcinku nagram kolejny odcinek. Yy, zastanawiałam się, którego konia kupić. Chociaż w sumie nie, ja to zrobię ten. Potem sobie pewnie właśnie te konie wytrenuję tym moim sposobem co chwilę, wiecie, no po prostu robienia wyścigów. No i będzie git. Potem sobie pewnie coś tam porobię, nie wiem sama nawet co. No ale na pewno coś. Coś na pewno. Super. Dobra. Nie wiem co, o co chodzi nawet w tym zadaniu. Aha, dobra, wiem co. Dobra. Wiem o co. Serio?
Serio. Ale na szczęście to jest ostatni ogród. Męczyłam się, rob-, zrobiłam trzy ogrody przez rok. Przez rok, rok i parę tam i, no, trz-, rok i trzy miesiące ym, gram już w tą grę. I, i no, i mam, dobro, dopiero robię ostatni ogród. Pewnie niektórzy z was już mają wszystko zrobione. Mam wszystkie reputacje, no ale mi się nie chce robić reputacji, no ale właśnie zaczynam, bo skoro nie mam zadań, nudzi mi się, no to wiecie, z reputacji są zadania. Robię też właśnie wyścigi, bo wyścigi też dają reputację. E, znaczy, Boże, wyścigi dają, jak robicie wyścigi, to po prostu wam się odblokowuje nowa reputacja i w ogóle. Ale jeszcze przede mną dużo tej reputacji. Także no. Ale będę robiła codziennie wyścigi. Gdzie mój koń jest? To, to jest mój koń? Nie, to, to nie jest mój koń. Dobra. Dziwny, dziwny. Co tu może tutaj tak sobie po prostu stoi. Jakby. Dobra, super. Ale go wcześniej tutaj chyba nie było. No ale dobra. Idziemy teraz do tego Carneya. I co? Ja coś od niej mam? Aha, to po prostu winogrona sobie zbieramy. Dobra, nie wiedziałam nawet, że mam jakieś zadanie. Fontana do zagadnika. Cześć Mandy. Nie będę tego czytać, bo mi się nie chce. Aha, teraz mam jechać do piwnicy. <clears throat> Okej. Wow. Jak zrobimy te wszystkie zadania z tym Bjornem i Agnetą, to potem zrobimy jeszcze dodatkowe i potem przejdziemy do głównej aktualizacji. W ogóle specjalnie zmieniałam kolor na Pasofino, bo słyszałam, że w tym wyścigu nowym trzeba mieć właśnie Pasofino, aby wystartować w wyścigu. E, albo jakieś inne konie, no ale ja mam z tych wszystkich koni mam tylko i wyłącznie Pasofino. No bo Pasofino jest takie fajne. Bo tam jest pięć, fuj. Okej. Lecimy, wracamy do naszego kochanego ogrodu. Ale ten ogród jest bardzo ładny. Szczerze powiem, nawet jeśli się napracuje, to wyjdzie to na coś pięknego. Tak szczerze, już tak coś czuję. Ale piękny widok na dolinę. Wow, muszę sobie zdjęcie zrobić, nie pytajcie. Po prostu muszę. Jak muszę, to muszę. I nikt mi nie... O nie, no nie będzie wypadek. Nie, jednak nie ma wypadku, spoko. Dobra, tutaj będzie. Nie! Dobra, nie ma wypadku, ale się koń wywalił. Znaczy no, potknął.
Tyn, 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 tyn. Ale ładnie. Pewnie niektórzy już mają całą tutaj, kurde, w krzakach tą winnicę. Super, budowanie fontanny. A tu jest ten wyścig, to ja go mam, ale... Ale niby nie mam. Serio, tutaj tą fontannę ja nie mogę. Pewnie będę musiała zejść. Budujemy. Bu, bu, pa, bo budowniczy za, zawsze da radę. Tak. No szkoda, że nie mam kasku. No ale mam w magazynie tamten. Wow, ale ładna fontanna. Szkoda, że jest taka nierealna. Znaczy, Boże, co ja gadam. Yy, nie, że nierealna, tylko nie, taka, wiecie, taka <laughs> sztuczna, <laughs> że tak powiem. Dobra. Lecimy do tych gości. Niewinne ogrody. Przywróć świetność ogrodom, win ogrodom winnicy. E, to, to, to już koniec? To już koniec? A co z tym ogrodem? Zapomnieliście! Patrzyłem, wszystkie dzieci na całym świecie patrzą, ponieważ że jeszcze nie zakończyłyście się szpli. No właśnie. Aha, <laughs> dałam wyścig. Boże, nie. Potem to zrobię. Teraz, ale ja nie wierzę. Ale teraz się tak dziwnie czuję, jak tutaj jest taka pusta. Zawsze były tutaj takie krzaki, jak w głuchych lasach albo na wieś róża. Na wieś. W przeprzanym ogrodzie. Chwasty w ogrodzie baronowej. Ile tych zadań mamy? No ale dobra, będziemy miały. O kurde, teraz te głupie wiewióry. Nie, nienawidzę tych wiewiór, jeszcze to gówno mi dali tam. Ale ja już ja nic nie powiedziałam. Nie, naprawdę, ale naprawdę ja nic nie powiedziałam. YouTube, nie banuj tego filmu. O, wiewióry się przy... <laughs> No przecież ja... E, głupia jesteś, wiewióro. Nienawidzę was, wiewióry. Pamiętam, jak, jak byłam takim noobem w Star Stable i nie umiałam tych wiewiór złapać, bo one mi zawsze właśnie się chowały. Dobra, jeszcze ten nawóz trzeba dać. No, ja nic nie powiedziałam wcześniej o tym nawozie, że to... <laughs> Dobra, nawóz tutaj też damy. I jeszcze tu. I jeszcze tu. Te, nie, to jest wiewióra. Dobra. Jeszcze jedna wiewióra, standardowo. Oczywiście, jeszcze mi musiała uciec tutaj. Dobra, nawóz jest. Teraz jeszcze trzeba poczekać, aż ta wiewióra se... Okej, akurat idealne ma. Dobra. Idziemy to zadanie odebrać, bo jak zaraz mnie wywali z gry, to będę wkurzona, że, że te wiewióry będę musiała robić wszystko od nowa.
Myślałam, że ja ten wyścig będę miała od tego gościa, bo wiecie, yy, wyścig robiłam od tego gościa, no nie? Teraz będę codziennie robić to. Codziennie robię kwiatki w farach, codziennie robię jazdy duszy, codziennie staram się robić wyścigi, żeby moje konie były wytrenowane i codziennie robię właśnie te zadania. Więc mam nadzieję, że moja repka wzrośnie. I wczoraj w ogóle sprawdzałam tak właśnie o wieczorem, no tak o siedemnastej, teraz jest właśnie osiemnasta, ale dobra. Tak o osiemnastej sprawdzałam, do czego mi jakby reputacja. Mamy sobie tutaj reputację. I sprawdzałam, co jest tutaj. Czy tutaj jest ten zielony pasek. Jeśli tutaj był zielony pasek, na przykład A A E, tutaj piszę, no to jechałam tam, gdzie się znajdują te A A E i robiłam właśnie z nimi dodatkowe zadania. No i potem właśnie miałam zadanie. W tym przypadku był to Ricky Winterwell i Stania Rorvik. Z właśnie Ricky Winterwell robiłam zadania. Czemu mam tutaj teraz nagle ta baronowa stoi? Okej. Okay. A ze Stajnią Jorvik się niestety nie udało. Właśnie, zrobiłam właśnie zadania z tej winnicy, bo miałam im ich już tutaj prawie koniec. Zrobiłam jeszcze właśnie to z tym... Wiesz, że one tutaj robią jakiś wyścig grupowy, super. Trzymam kciuki dla wszystkich. Um, tak, zrobiłam właśnie te, te mistrzowie ogrodu i jeszcze zrobiłam Ricky Winterwell w Eponie oraz yy, no oraz właśnie Stajnia Rowik. Niestety Stajnia Rowik nie udało mi się zrobić zadań. Znaczy nie, nie, że nie zrobić, tylko po prostu mi się jeszcze nie pokazały zadania. Myślę, że dzisiaj się już pokażą. Jak tak, to no, nie nagram odcinka, no bo to pewnie będzie krótkie te zadania. E, no, ale se zrobię sama. I dam wam znać, jak to tam było. No, jak nie, nie, nie dam znać, to, to trudno. No i tak, dobra. Jesteśmy i teraz pora na ten, te nowe rzeczy. Widzicie, starałam się tutaj, jak żeby było wszystko jak najładniejsze. Wiecie, ktoś tutaj się... Wydaje mi się, że ktoś tutaj się męczy z wiewiórką, niestety, no. No tak zgaduję, no. Ja też się męczyłam, więc spoko. Nie, nie musisz tak... Nie, nie płacz, proszę. Dobra, zadanie już mamy. Jeszcze ten, bo ja właśnie tak wczoraj sobie sprawdzam na mapę i takie, o, mam zadanie, co to, nowa aktualizacja. A tu się okazało, że to znowu wyścig o tego Guillermo Gadea, czy jak on tam miał. Strasznego nienawidzę tego gościa.
No ale no, ma fajne wyścigi czasami. Czasami tylko. Ale akurat w tych terenach niezbyt lubię. Te tereny niezbyt lubię. Ujeżdżalnia. No ujeżdżalnia jest spoko. No na przykład winnica, Dolina Złotych Wzgórz tak średnio. Ale najbardziej lubię miasteczko Srebrnej Polany oraz Moorland. Wiem, że to jest Noobland, ale dobra. Dobra, wiemy, wiemy, że kto to jest ten, dobra. Porozmawiaj z Godzillą, no dobra. Mhm, okej, mam Pasofino. O, to jest w ujeżdżalni. No to myślałam, że to będzie poza ujeżdżalnią jakby. Ale na szczęście jest. Ujeżdżalnia. O, ale, ale muza. Hm. Dobra, ja wam powiem, co będę robić po tym odcinku. Zgaduję, że będę robić reputację. Potem sobie sprawdzę konie. I potem... To jest w ogóle jakiś klub. Super. I potem... Yy, pewnie będę robić te wszystkie wyścigi, no ale jeszcze nikt tego nie wie. Omega, tam była dziewczyna z popularnego klubu Hyper Friends, w którym jest Ella Shivil i Cherry Grass White. Pozdrawiam wszystkich, co są właśnie w tym klubie. Jeśli jesteście, to bardzo zazdro. Ja bym tam chciała być, ale jestem już po pierwsze w klubie, a po drugie nie wiem, czy mnie przyjmą. Nie wiem, czy tam nie trzeba czegoś osiągnąć, czy coś, bo to klub Shivil, czy tam. No nie wiem, no. No, ale jak coś to póki co, znaczy jak coś to ten, ten klub jest na, na serwerze Toffie Chill, jakby ktoś pytał, ale nie wiem, czy ktoś pytał, spoko. Ale ty hamujesz, kuniu. Dobra. Mandy Sweet Spot. Myślałam, że to będzie moje nazwisko. Okej, zrobione. E, więc teraz jeszcze jedziemy zobaczyć nowe kunie. I jeszcze sobie zobaczymy ten nowy zestaw. Nie, nie, nie to. E, nie to, nie to. Skandynawska serdeczność. Okej. Hmm. Skandynawska serdeczność. Serdeczność. Tak się prezentuje ten zestaw. Założymy go sobie na, na moim koniu. W sumie on tak... Nie lubię tego odcienia. To jest taki kolor sraczkowaty, że tak <laughs> nie, nieładnie ujmę. Yy, no. O, ale tutaj w, mm, w rzeczach dla gracza wydaje się on bardzo ładny. Założymy sobie jeszcze na przykład to i to. No to bardzo ładne jest u gracza. U konia też tylko bym zmieniła to siodło i ogłowie, ale tak, to jest śliczny. Podoba mi się, ale nie wiem, czy kupię, bo też nie mam za dużo, zbieram na głównie to rzeczy klubowe. O, tak, o, ale te koszulki są śliczne, takie z naszyjnikiem. No mega, ale najbardziej mi się podobają te spodnie, one są najśliczniejsze. I te buty, Boże święty, jestem chyba w niebie. No. E, dobra. Mhm. Najbardziej mi się podoba ta czarna koszulka, kupiłabym właśnie takie coś. No.
E, no ale nic nie kupujemy. Idziemy teraz y, oczywiście podwózką do Jodłowego Gaju zobaczyć nowe konie. I będziemy sobie po, potem kończyć odcineczek. Oczywiście w shortsach YouTube'a dam wam znać, na którego konia się zdecydowałam. Myślę, że <laughs> prędzej się zdecyduję na Apalosa, bo one są najtańsze. Z tego co myślę, nie jestem taka pewna. Okej, wyszła jodłowy gaj i wiem, gdzie się pożegnamy. Mam pomysł, gdzie się pożegnamy. Super. Ja nie mogę. Okej. Tutaj powinny być te Morgany. Hmm. Morgan. Ej, ładne. Ej, no ładne. Wow. Ale nie, nie kupię. One są jakby takie słodkie, ale też taki nie mój styl jakby mają. No ale spoko. Więc teraz chodźmy się do miejsca, w którym chciałam się pożegnać. Chodźmy tam. Spoko. Tak, <laughs> chciałam się pożegnać pod tym drzewem. Spoko. Dobra, mm, więc tak. Jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na moje inne aplikacje, znaczy no, wiecie, konta. A w ogóle yy, wpadajcie na yy, subskrybować kanał, komentować i tak dalej. Pozdrawiam wszystkie osoby, co widziałam dzisiaj na tutaj tym odcinku i no, no i to tyle. I wpadajcie na TikToka, no i takie tam. No, także trzymajcie się. Ja zaraz sobie pewnie te konie ogarnę. No i cześć!